Cześć, ja jestem TV Master, a dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Drugi odcinek dzisiaj, bo tak mi się chce. Jak widzicie, mam no +1 poziom od tamtego odcinka. Więc
Podoba mi się
widzicie, mam teraz 14 gemów, więc pewnie się domyślacie.
Po prostu mówi do telefonu. Bóg wie czemu.
Kupiłem sobie 170 gemów
Nie lubię tak.
i możesz zobaczyć, że mi się świeci.
Siema, z tej strony Master Strzelecki. Witam w kolejnym odcinku dzisiaj, bo tak mi się chce.
Więc przepraszam za głosy w głowie. Dla głosy tam z tyłu.
Przepraszam, że głosy w głowie.
Dobra, cicho bądź, okej? Tutaj możecie zobaczyć mój Brawl Pass.
Wstał.
Gunslayer Code. No niestety nie nagrał mi się film, jak go kupuję, ale
Wiem, ale tak wygląda tak, że wiesz. Bez różnicy.
no
Wow, ładnie. Naprawdę ładnie.
nie zwracajcie uwagi.
Ładnie.
Więc zagramy sobie dzisiaj rewolwerowcem Coltem.
Może polubiłam chyba koki, będę chodziła częściej w kokach.
Zapraszam do klubu, tak jak to mówiłem w poprzednim odcinku, kod Damian.
Fajnie, naprawdę fajnie.
Na chwilę obecną, no mój kuzyn jest na 9. miejscu, ale to się za niedługo zmieni.
To jest klej, nie, klej na końcu dajesz.
Okej,
Dobry wieczór.
więc jak możecie zobaczyć, jeszcze mam taką odznakę, trafiłem. Nie zwracajcie uwagi na moją siostrę drugą. Tutaj mam drugą odznakę.
Fajnie.
A tu mam epicką odznakę do Byrona. Nie, ja w to po prostu też nie wierzę. Macie, tutaj nawet nie ściemią, że to jest epicka, zobaczcie. Epicka oznaka z tej tutaj. Z Pinpacka. Na pewno
Nie będę sobie kleju na kartkę, Ninia.
dobra, na pewno w tym odcinku nie będziemy mieli następnego poziomu, czyli no trochę fajnych rzeczy.
No nie. Coś innego wybierz.
Na pewno, dobra, dobra, jutro będziemy mieli już 12, więc na pewno za 2 dni będziemy mieli pewnie już 14, ale to zobaczymy.
Kartki Ładnie, bo jest
Więc zagrajmy sobie. Ja mam a teraz po angielsku, nie?
ładne, nie?
Gunslayerem Coltem, czyli rewolwerowcem Coltem.
Zobaczmy, jak się nim gra. Spójrzcie na jego ładny kapelusz. Bardzo jest stylowy, zobaczcie sobie. Taki jak takiego z dzikiego zachodu.
Teraz tylko skręcili brokat.
No i pyk. Okej, tutaj robimy ich, jak tutaj tniemy ich w masło. 1500 HP. Uuu, po 1500 zadaję. O nie, nie, nie. Nie, nie będę używał, bo się nie trafię. A robię tym, mam zniszczyć sobie ścianę. Daję Mortis.
God, please, no.
Dobra, spróbowałbym na tych na dole pójść. Mam 4.
To zostały siły.
No nie, no prawie! Prawie! Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dobra. Zwracajcie uwagi na te głosy, bo to są moje siostry.
Tak, nikt tego nie obejrzy.
Tak jak mówiłem, nie zwracajcie uwagi. Hej. Jest. Zniszczył, zniszczył, dobra, dawaj. Jest. Jest dobry tym Mortisem. Okej, a tam jest jakiś zwykły kolcik. Nie robi na mnie wrażenia. Patrz. Wiem, że do niej nie powinno się podchodzić, ale to już nieważne. Zepsułem. Okej. 1v1. Dawaj. Dawaj, Colt, do it. Znaczy... Dawaj. Zapomniałem w ogóle strzelać, nie? No, strzelaj. Okej, winek. Bardzo dobrze.
Idę tylko zapalić tego zaraz zacząć.
No. No to bardzo... Mógłby być lepszy ten skin do Colta, ale no.
Zamknij ryj.
Czego ja się spodziewam? No właśnie, Mala, to jest brzydko.
Ja. Zapaliłam, to nie jest takie ładne. Nie wiem, o co chodziło mamie.
No więc... Bardzo ładny skin mógłby mieć jakichś elementów. Na przykład tak jak miał ten Dynamike z czwartego sezonu. To wtedy to był ładny skin, nie? A ten to tak, a ten to tylko wygląd zmienia i nic więcej.
Wszystkie życzenia.
Wiem, nie umiem celować koltem. Okej, a chyba mi się internet naprawił trochę. Przynajmniej trochę. Kurde. Jeszcze nie, o nie, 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 search. Okej, jeden ginie. Jeden leży.
Robi?
No nie, no nie, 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 nie. Psiknij stąd.
Co?
Jeden chyba umarł. Okej, jeden umarł. 11. Najgorzej, nie. Nie. Jest w ogóle Brian.
Takie zwykłe.
Nie mam Briana.
Zwykłe. Nie lubię swojego tyłu. Lubię tylko przód i bok.
<sighs> Szkoda w sumie. To bym sobie z nim zagrał. Ale chyba dobijemy dzisiaj 16 rangę na kolcie. Więc... O, jestem Surge'em. Bardzo fajnie.
Fajne, but nie takie zdjęcia, nie?
Więc na pewno przetestujemy sobie Belle.
Ładne zdjęcia. Już to widzę.
Bardzo nowy, fajny zadymiarz. W sumie nie wiem, jak nazwać ten film. O, wiem. Kupiłem karnet 6 sezonu.
Ja.
Tak, dobra, taki będzie tytuł.
Mam nadzieję. Bo jest nice.
Więc
But ja bardziej na zasadzie takich bardziej takich dziwnych zdjęć.
tak jak zawsze gram praktycznie bez dźwięków, tylko troszeczkę.
Klimaty i tak dalej.
Sobie O nie, zaczyna się. Zaczynają się lagi. Już spokojnie, nie krzycz na mnie.
Półwierzch z flesza.
Zniszcz go. Dobrze, dobrze. O kurde. Idź stąd. Idź stąd, dobrze. Dobrze, ja to zrobiłem, ja po prostu jestem najlepszy.
No.
Jeszcze chwila i powinienem go zniszczyć. Aj, daj, podejdź. Nie podchodźcie teraz. Ten Surge to chyba jakiś mistrz krzaków, nie?
Nikt nie umarł, ogarnij się.
Albo nie, widać, że on gra na telefonie albo na takim na telefonie lub tablecie, bo na laptopie.
Aktualnie jest szpital, ale już nie umarł. Było głośno.
Myślałem, że on na komputerze gra, nie? Nie wiem, czemu tak myślałem, po prostu tak przeczuwałem.
Przynajmniej jakieś plotki.
Nie, myślałem, że oni są już dwa kruki, nie? Już tak się miałem przestraszył, Jezu, dwa kruki, najgorzej. No, trzecie miejsce. Nie jest to zbyt dobrze, ale zawsze jest. Więc jeszcze jedna gierka. Tak, 4 gry, no, 4 gry w 9 minut to bardzo.
Okej. Tą tarę powinienem zmniejszyć trochę. Ja bym chciał bardzo zobaczyć, jak wyglądała ruchoma emotka do Byrona. Czemu wszyscy na nas idą, no? Czemu? Wiem, że bardzo zmarnowałem mój gadżet, ale tak już jestem.
Bo jak ja zamówię pizzę.
Jakbyście chcieli, nie, jak możecie, to nie wiem, to nie piszcie do Briana, że kupiłem karnet, bo wtedy nie będzie żadnej zabawy.
Fajną łapkę chłopa. Który ja przepraszam, ale na Uroczy ten balon.
Bo chciałem zostawić to żeby on sam zobaczył, że mam karnet, ale fajnie. Ale kozak z niego, nie? No niestety. Teraz został tylko Stu na zero.
Ty nie znasz.
Nie powiem, że to będzie wygrana, gdyż to będzie przegrana. Nie umiem grać Coltem, więc zmieniam sobie zadymiarza.
Ale śmiesznie czy nie zobaczę.
Jeśli nie zobaczę, czy ktoś z naszego klanu
No czekam na to!
ma Bell.
Który?
Mu brakuje tylko jednego zadymiarza, nie zgadzam, to będzie Bell, nie? No Bell.
Ale jakiego chyba?
Okej, Bulka. Ma Bell? Nie widziałem, bo ja grałem przeciwko Bell i jest strasznie mocna.
Skośne oko?
Nie ma Bell.
Aha. Albo wiesz, ludzie ją stalkują, to pewnie ją tam gdzieś zobaczą, nie?
Nie ma Bell. Czacha ma ten oto karnet. Brakuje mu dwóch, czyli najpewniej Amber. Tak. Amber i Bell.
Ładny, naprawdę ładny.
Okej, Nikola ma jeszcze.
Podoba mi się.
Brakuje jej trzech brawlerów. Mi brakuje sześciu. Tak samo jak mają kuzynowi. Możesz sobie zobaczyć. Tutaj Brian. Profil. Ma 40 postaci, ja mam 40.
Co?
Zagrałbym sobie Spike'iem, ale nim nie umiem grać.
Widziałam to, bo przyjęłam dzisiaj jego profil. Wiedziałam, że to taki robi.
Więc zagrajmy sobie Byron. Do niego mam tą fajną emotkę.
Może twoich znajomych gdzieś oglądałam.
Zobaczycie
Mówię, o kurde,
jak nie umiem nim grać.
A, to ciekawa babka powie.
I no, No zobaczycie, jak po prostu nie umiem nim grać.
W ogóle zobaczyłam Anię, nie? Ona ma takiego fajnego, ona ma takiego Boże.
Jestem nim bardzo słaby, ale no spróbuję. Bo znaczy najbardziej nie lubię w postaciach znaczy najbardziej, znaczy dla mnie bardzo fajne, gdy mają powyżej tak 4000 HP, nie?
Ania. W ogóle, nie?
Bo tak to nawet skrzynka jest ode mnie potężniejsza, nie? Przynajmniej ma 5500. Ja się po prostu czuję jak na solo, jak królem świata. Co? Chciałabyś taką emotkę? A, to jest podstawowa. O, to jest ta walentynkowa Piper, która jest w sklepie teraz. Jeżeli ktoś ma tak samo, że brakuje mu tylko proszę napisać w komentarzu. O, albo napiszcie w komentarzu, jaka była wasza pierwsza legenda. To będzie chyba bardziej ciekawe niż takie... O, robisz nam tutaj tą strefę.
Fajnie, nie?
To będzie na pewno bardziej ciekawe niż jakbyście mieli napisać, nie wiem, ile lajków macie zostawić, po prostu.
Codziennie. O, marzenie.
No właśnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia o moich nowych filmach.
Tego nie obejrzę.
Możecie też zostawić łapkę w dół, jeśli się nie spodoba, ale zalecam łapkę w górę.
Nie masz też.
Przepraszam za głosy w tle, ciągle mnie wkurzają.
Nie słyszę.
No nie, ja oczywiście zginąłem. O, nie pięć. Coś czuję, że tego nie wygramy, ale postaram się.
Mi wyszło. Delikatna
Szybko, szybko, dobra. Jest już. Jestem.
Fajnie.
Dobrze, jest! Drugie miejsce. Przynajmniej tyle.
Master strzelec. Powinien sobie
No. No trochę dzisiaj wbiłem. Więc zagrajmy sobie jeszcze solo też Byronem spróbuję. Ja wiem, że nie powinienem, ale tak już na praktycznie końcówkę filmu.
Ej, ładne to jest,
Ale tak, nie wiem, no tak jak mówiłem, te 30-minutowe, nie? No akurat ta mapa mogłaby być dodana do gry, nie?
Snajper, to zrobię ten pędzelkiem.
Przynajmniej ja tak myślę. Okej, widzę go. Pyk.
Jajko
On połowę HP zadał. Okej.
Mój Boże, jaki.
Jackie tam stoi. Aha, myślałem, że ma lagi. Byłoby tak super.
Ogarnij się, Zbyt, ogarnij się, błagam. No właśnie, chyba nie.
On ma 10.
Nie za bardzo.
Frank... O Jezu, dobra, ten Frank ma 10, serio?
No.
Aha, i on ma już ten superstar. A ty! Anulowałeś sobie? Nie dam się tak pomiatać. Okej, obiję cię. Około 3800 życia to bardzo mało. Więc nie powinienem tak koksić. O nie, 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 nie. Niech mnie nie zacina. To mnie zawsze tutaj, to mnie tutaj ogląda. I za późno. Ale trzecie miejsce myślę, że bardzo fajny wynik, jak na mapę zupełnie nie pod Byrona. Więc no w sumie to wiesz, z Spike'iem sobie jeszcze zagram. <sighs> Dobra, spróbuję też na tym. Może jakaś mapa się spodoba mi. Więc... Wow. Tutaj byłby dobry Byron. A tak to nie wiem. Nie, w sumie Byron... Takie postaci na o właśnie, tam jest Byron. Takie postaci na daleko były tutaj bardzo spoko. Nie wiem, czy to jest Byron. No. Ja się trochę nie będę skupiał, nie? Bo to są takie małe gry. O kurde. Ile on ma? 13. W takim szybkim czasie. Dobra, żeby... Okej, jak no 16 koła jest wbite. Więc zagram teraz kiełkiem. Na nokaucie sobie zagram kiełkiem.
Myślę, to nie wiem, do 50 rozegranych gier na Lidze Mocy sobie zrobię, odbiorę sobie tą odznakę i ja powiem wam tyle, nie zrobię. Nie zrobię na pewno 100, gdyż to jest niemożliwe w moim przypadku. A jakbym, nie wiem. Ale spróbuję. Spróbuję na następny odcinek mieć przynajmniej 25, coś takiego. Bo wtedy była ta srebrna odznaka, nie? Ale złota nie dobiję. Nie, nie dobiję złota.
Żebyś widziała.
Mój kuzyn dobił złoto, bo coś się tam chyba zepsuło i dostał złoto od razu, nie? Ja nie umiem tych lig mocy grać.
Przyniosę sobie jakieś krzesło.
Więc może następny odcinek będzie z konta mojego kuzyna, ale to mało prawdopodobne, gdyż no po pierwsze boję się na jego koncie grać, gdyż nie wiem, na takich dużych pucharkach grać.
No dalej nie będziesz. A widzisz?
No to dam, też jestem smutny z ich gry, to jest po prostu żałoba. O, no i to oczywiście. Czemu? Czemu? No mi tak trochę zacina, ale to chyba jest normalne. Widzicie, jak mi zacina perfidnie?
Jaki słodzia.
Ja bym porobił tych dwóch, ale no ma tylko 3000 życia, on ma 600. On ma 6000, o kurde. <sighs> Najgorzej. A i on ma... Ojeju, dobra, zagramy sobie. Nie wiem, czy mam czas. Okej, mam grę na Lidze Mocy. Zagram sobie team. Tak, zobacz, w teamie mi lepiej idzie niż w solo. Ja zagrałem tylko 5 gier. Jak mówię, złota wam nie zrobię, ale no 50 meczy zrobię. Stówy nie zrobię, po prostu tyle powiem, nie? Stówy po prostu nie zrobię. Jeżeli będą mieli tak 10 koła wszyscy. Ile masz? Ty możesz być. Znajduję jeszcze kogoś.
No. Jak mówiłem, po 10 koła musi mieć każdy, nie? Potem z nim będę mógł grać. Tutaj B oczywiście banuję. Znaczy mógłbym zbanować Belle, ale nie wiem, cokolwiek miałby Belle w takim krótkim czasie. No, już jest zbanowana. B. Oni Poco zbanowali. O, to też... Ej, w sumie się zastanawiam, czy wziąć Byrona. Byronem, no jak mówiłem, jestem słaby, ale przynajmniej bym coś zdziałał fajnego. Dobra, biorę Byrona. Został Tomar. Panie Tomarze, proszę wziąć. No. Mają team tak bez szału. Nasz team jest według mnie trochę lepszy. Szczególnie, że mamy nich, ale to w sumie nic nie zmienia, nie? Tylko tam trochę więcej HP, trochę więcej ataku. Widzicie, jak mi perfidnie zacina? Ja mam nawet ten fajny skin nowy. No i właśnie przez waszą nieuwagę zginąłem. Aj, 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 aj. Odejdź ode mnie, Bull.